15 sierpnia obchodzimy w Polsce Dzień Wojska Polskiego, natomiast Koreańczycy celebrują wówczas Gwangbokjeol, czyli Dzień Wyzwolenia spod japońskiej okupacji. Nazwę Gwangbokjeol możemy dosłownie przetłumaczyć jako święto odzyskania światła. Prawda, że ładnie? I chociaż jest to dzień ustawowo wolny od pracy, a więc wydarzenie, które wszyscy mają wyraźnie zaznaczone w kalendarzu, to w sierpniu na Półwyspie Koreańskim działo się jeszcze więcej. Zapraszam na najnowszą porcję K-Newsów. Yorobun, annyeonghaseyo, mam na imię Ewa i witam Was na kanale K-shock. Odwieczny problem bezgotówkowców, czyli wręczanie napiwków. Ile, jak, gdzie i czy w ogóle. Ale prawdziwa napiwkowa burza rozpętała się ostatnio w Korei Południowej. Wszystko za sprawą z pozoru niewinnego słoika przeznaczonego na napiwki. I kiedy tak stał sobie niedbale przy kasie w jednej z lubianych i popularnych seulskich bajglowni, ktoś zrobił mu zdjęcie. Zdjęcie trafiło do internetu i wtedy to się dopiero zaczęło. Niepozorny słoik wywołał jedną wielką debatę wśród Koreańczyków z południa, którzy ten krok ku napiwkom postrzegają jako próbę przerzucenia przez firmy rosnących kosztów operacyjnych na klienta. Jakby tego było mało, najpopularniejsza w Korei aplikacja do zamawiania taksówek, Kakao Taxi, wprowadziła możliwość oferowania kierowcy napiwku. Niedawno przeprowadzona ankieta wykazała, że niemal 72% ankietowanych jest niezadowolonych z wprowadzonej napiwkowej innowacji. Jednak, by w pełni zrozumieć tę sytuację, należy oczywiście poznać jej tło, korzenie, podłoże. Chodzi o to, że w Korei nie daje się napiwków. Pamiętajcie o tym podczas podróży do kraju spokojnego poranka. Wręczanie napiwków w restauracji może wywołać więcej konsternacji i nieporozumień niż uśmiechu. I uwierzcie mi, sama nieraz byłam w sytuacji, kiedy koreańska ajumma, która prowadziła lokal razem z mężem, uwijała się w pocie czoła i robili co mogli, by w naszych brzuchach nie został choćby milimetr niezapełniony jedzeniem. Pysznym jedzeniem. Przepysznym koreańskim jedzeniem. Jednak nawet w takich sytuacjach wystarczy serdeczny uśmiech i kilka słów uznania. Mogą być w języku międzynarodowym. No dobrze, niech będzie. Podzielę się z Wami moją tajną metodą, oficjalnie tracąc przy tym status ukochanej turystki koreańskiego narodu. Zawsze mam przy sobie jakieś łakocie z ojczyzny, by w sytuacji, gdy moje serce roztopi się z nadmiaru koreańskiej dobroci, jaką zostałam obdarowana, mieć w zanadrzu coś, co zrekompensuje brak opcji napiwku i będzie jego słodkim odpowiednikiem. Jeśli natomiast bardzo zależy Wam na tym, by dodatkowo wynagrodzić przewodnika wycieczki bądź hotelową obsługę i nie wpłynąć kaloriami na ich wagę, to wiedzcie, że w takiej sytuacji napiwki również trzeba dawać w należyty sposób. Pieniądze pakujemy do koperty, którą z kolei wręczamy obiema rękami.
Nie bawimy się więc w babcię dealerkę, która wciska nam do dłoni zwiniętą dychę. Reasumując, wydaje mi się, że nawet pojawiające się nieśmiało przy kasach słoiki nie zmienią podejścia Koreańczyków w kwestii dawania napiwków. A przynajmniej nie prędko. Chociaż Korea Południowa uchodzi za jedno z najbezpieczniejszych państw świata, to w ostatnim czasie poczucie bezpieczeństwa wśród jej mieszkańców zdecydowanie spadło. Niedawne ataki nożowników wzbudziły wśród Koreańczyków z południa olbrzymi niepokój i podważyły powszechne przekonanie, że zatłoczone i popularne miejsca są bezpieczne. Bowiem najpierw 21 lipca na stacji metra mężczyzna zabił jedną osobę i trzy kolejne dźgnął nożem, pozostawiając ranne. Później wyznał policjantom, że skoro on prowadzi nędzne życie, to chciał unieszczęśliwiać innych. Następnie 3 sierpnia w południowo-koreańskim mieście Songnam 14 osób zostało rannych po tym, jak młody mężczyzna wjechał samochodem w grupę przechodniów w pobliżu stacji metra, a następnie wbiegł do centrum handlowego, gdzie dźgnął 9 osób, a na skutek odniesionych obrażeń zmarła jedna kobieta. U mężczyzny zdiagnozowano wcześniej schizoidalne zaburzenie osobowości, a policja oświadczyła, że przed atakiem googlował informacje o napadzie poprzedniego nożownika. Przestępstwa te zwane są potocznie przestępstwami mutjima. Mutjima oznacza w języku koreańskim nie pytaj. Nie pytaj, dlaczego do tego doszło, bowiem są to niewytłumaczalne akty przemocy wobec osób nie mających żadnego powiązania z zamachowcem, który z kolei nie ma żadnego konkretnego motywu. Co za tym idzie, ze względu na ich nieprzewidywalność ciężko im zapobiegać. Przez ostatnie dwie dekady zanotowano w Korei kilkanaście takich przypadków. Eksperci twierdzą, że potrzebne jest większe wsparcie dla osób borykających się z problemami psychicznymi, a system opieki społecznej powinien być powszechnie dostępny na tyle, by ludzie nie czuli się pozostawieni sami sobie. Ponadto przypisują te dramatyczne incydenty presji społecznej oraz niepewnym perspektywom zawodowym i mieszkaniowym wśród młodych ludzi. Na koreańskie ulice wysłano więc tysiące dodatkowych funkcjonariuszy z rozkazem zatrzymania i przeszukania podejrzanie wyglądających osób. Władze powtarzają jednak, że Korea Południowa nadal pozostaje krajem bardzo bezpiecznym, bowiem wskaźnik morderstw i innych brutalnych przestępstw jest bardzo niski w skali światowej, a w ciągu ostatniej dekady ich ilość nieustannie maleje. Przypominam, że mówimy o kraju, w którym na każdym kroku zerka na nas kamera, bowiem monitoring bezpieczeństwa jest tam na bardzo wysokim poziomie. Mimo wszystko wskaźnik zabójstw wynosi 1,3 na 100 tysięcy mieszkańców, co stanowi zaledwie połowę średniej dla krajów OECD i mniej niż 1/5 wskaźnika morderstw w Stanach Zjednoczonych.
O tym, że Koreańczycy uciekają z północy na południe, zapewne słyszeliście nieraz. Stawiają wszystko na jedną kartę i nie obracając się za siebie, wyruszają po wolność i nowe, lepsze życie. No dobrze, ale dlaczego ktokolwiek miałby uciekać w przeciwnym kierunku? Nie przychodzi mi do głowy żaden argument, ale najwidoczniej znalazł takowy Travis King, amerykański żołnierz. Jak podały niedawno północno-koreańskie państwowe media, wyraził on chęć uzyskania azylu w KRLD ze względu na nieludzkie traktowanie i dyskryminację rasową, jakich miał doświadczać w amerykańskiej armii. Bowiem King jest czarnoskóry. No dobrze, ale jakim cudem się tam w ogóle znalazł? Travis King zaciągnął się do armii w styczniu 2021 roku i w ostatnim czasie służył w amerykańskiej jednostce stacjonującej w Korei Południowej. Jednak w czasie służby w Korei wszedł w konflikt z prawem. Został bowiem uznany winnym napaści i niszczenia publicznego mienia, uszkodziwszy policyjny samochód w czasie wygłaszania przemowy przeciw Koreańczykom. Został zatrzymany przez seulskie władze, a następnie przekazany amerykańskiemu dowództwu, które to umieściło go w areszcie i wszczęło wobec niego postępowanie dyscyplinarne. No i teraz scena rodem z filmu akcji. King po wyjściu z wojskowego aresztu został przewieziony na lotnisko, skąd z kolei miał wrócić samolotem do Stanów Zjednoczonych. Jakimś cudem udało mu się uciec i dołączyć do wycieczki zwiedzającej strefę zdemilitaryzowaną między obiema Koreami, gdzie dosłownie przeszedł na stronę Korei Północnej. Resztę już znacie. Dodam jedynie, że Ministerstwo Obrony USA oświadczyło, iż nadal pracuje nad bezpiecznym powrotem żołnierza do kraju, chociaż uważają, że przebywa tam dobrowolnie i nie jest traktowany jako jeniec wojenny. Kim Jong-un i Władimir Putin wymienili się listami. I chociaż brzmi to być może poniekąd romantycznie, to niestety, ale zobowiązali się w nich do pogłębienia współpracy. Eksperci podkreślają jednak, że listy, choć z pozoru powierzchowne, to wiele wyjaśniają. Rzecznik Rady Bezpieczeństwa Narodowego potwierdził bowiem, że Rosja aktywnie poszukuje nowego sprzętu wojskowego, w tym pocisków artyleryjskich. Łatwo więc połączyć kropki. W sierpniu Netflix uraczył nas kolejną premierą z południowo-koreańskim rodowodem. Mowa o K-dramie Mask Girl, dziewczyna w masce. Produkcja wylądowała w top 10 Netflixa w 72 krajach już w drugim tygodniu po publikacji. Główna bohaterka, Kim Momi, jest zwykłą pracownicą biurową, która od najmłodszych lat jest wytykana palcami ze względu na swoją nieatrakcyjność. Kompleksy zamiata jednak pod dywan razem z nadejściem nocy, bowiem po godzinach streamuje w internecie jako dziewczyna w masce. W ten sposób, chociaż częściowo, realizuje swoje odwieczne marzenie o byciu piosenkarką. Nie myślcie jednak, że jest to lekki serial o K-popie czy o pogoni za marzeniami. O nie, zdecydowanie jest to produkcja, po obejrzeniu której nie będziemy mieć słodkich snów, a podczas seansu zapewne będziemy woleli mieć zapalone w mieszkaniu światło.
Kim Momi, ukrywając się za maską, odgrywa występy, które swoim charakterem przyciągają męską publiczność. Dostaje tam ona od płci przeciwnej wiele komplementów, których nigdy nie doświadczyła w prawdziwym życiu, tym bez maski. Pewnego dnia zostaje uwikłana w incydent, którego następstwem jest dramatyczny zwrot wydarzeń. Dziewczyna w masce to produkcja powstała na bazie webtoon, czyli komiksu internetowego. Matczyna miłość, zemsta, dyskryminacja ze względu na wygląd i zagrożenie płynące z social mediów to moim zdaniem przewodnie motywy produkcji. Fabułę natomiast ciężko streścić w kilku słowach. Dzieje się wiele, a zakończenie każdego odcinka wryje Was w fotel i sprawi, że po prostu nie będziecie mogli odejść od ekranu. Podobno noc jest długa, a serial ma zaledwie 7 odcinków. Pamiętajcie o włączonym świetle. Jeśli chodzi o sierpniową dawkę K-newsów, to by było na tyle. Nareszcie więc mogę przejść do mojego ulubionego momentu, czyli poinformowania Was, że moja książka K-shock - Korea inaczej, będąca efektem trzyletniej pracy, jest nareszcie dostępna w sprzedaży. Możecie ją upolować zarówno na stronie www.kshock.pl, jak i na Allegro. Ponad 800 stron historii, anegdot i ciekawostek prosto z Półwyspu Koreańskiego. Uważam, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie, a przy tym, mam nadzieję, że wszyscy będą się świetnie bawić przy tej lekturze. Oczywiście wszystkie niezbędne linki podrzucam w opisie filmu. Artyleryjski, wiedziałam, że to będzie trudne słowo. Artyleryjskich. Trudne słowo.